Światowa stolica koni, miasto Lexington w stanie Kentucky. To tu przystanek Ameryka robi dzisiejszy postój. O tym niezwykłym rejonie Stanów Zjednoczonych opowiedzą mieszkający w okolicy Polacy.
Kentucky było częścią Virginii i odłączyło się do, dopiero w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Ten cud natury, jakim jest Kentucky, podobno nam zabezpiecza woda, a właściwie to podłoże wapienne. To podłoże wapienne powoduje, że są tutaj tu te y, cudowne dla koni trawy. I to podłoże wapienne też, y, też jest przyczyną dobrej wody, z której się z kolei produkuje bourbon. Słyniemy, Kentucky słynie z bourbonu.
Jest dwa tysiące dróg wspinaczkowych sportowych. Dla mnie najbliższe miejsce jest w Red River Gorge. Tam jest natura, tam są skały piaskowe. I przez to właśnie jest bardzo dużo wspinaczy, który przyla- którzy przylatują z całej Europy, z całego świata, żeby się wspinać w Red River Gorge.
To, z czego słynie Kentucky, to także przemysł kopalniany. Jak duża gałąź tutejszej ekonomii to właśnie kopalnie?
Ona jest zmienna i w momencie, jak ja przyjeżdżałem, było największy producent węgla w Stanach Zjednoczonych było Kentucky. I rozglądałem się za miejscem w Stanach Zjednoczonych, przejechałem przez całe wschodnie Stany i wybrałem to miejsce z tego właśnie względu, że były największe potrzeby z jednej strony, a z drugiej strony ta piękna okolica, która tu jest, bo tu jest właściwie park o średnicy sześćdziesięciu kilometrów, prawda, koło Lexingtonu. Ja byłem w Polsce profesorem od budownictwa podziemnego w A G H. Ja się głównie zajmowałem projektowaniem kopalń, mechaniką górotworu, która mówi o warunkach, które górnicy muszą się dostosować do tego, no i <clears throat> także międzynarodowym consulting. Kentucky jest bardzo zróżnicowane, bo od hillbillies, którzy powiedzmy są ludzie, którzy żyją w Apalachach i są to potomkowie emigrantów, głównie z Anglii i Irlandii. Druga grupa to była, powiedzmy, ci, którzy mieszkali w centralnym Kentucky i bardzo istotna grupa w tym wszystkim byli tutejsza amerykańska arystokracja. I ci ludzie zaczęli hodować konie wyścigowe. I to się stało głównym, jednym z głównych filarów tutejszej ekonomii. Są ci stare pieniądze i stare kultury i tak dalej, o których wspomniałem. Potem są ludzie, którzy są zawodowi hodowcy koni i oni traktują to jako zawód. I trzeci to są noworisze z Krzemowej Doliny, którzy kupują tu dla celów nobilitacji farmy koło Lexingtonu.
W trakcie wojny secesyjnej to było tak, że i południe, i północ zaopatrywały się w Kentucky w konie. Kentucky nigdy de facto nie opowiedziały się po jednej lub po drugiej stronie, bo biznes był i tu, i tu. Dla koni pełnej krwi y, aukcja y, w lecie, w lipcu, to to jest największa na świecie.
Dowód na to, jak stare są tutaj nieruchomości.
Właśnie, za, w przyszłym roku ta posiadłość będzie miała dwieście lat. I ona była a, oryginalnie dana przez króla rodzinie Deadman. Bankiety e, w, w całych Stanach, ale, ale specjalnie w Kentucky, e, są bardzo popularne. Teraz właśnie zmieniamy to, żeby, żeby to spełniało tą funkcję.
To, z czego Kentucky jest słynne, znane, to kultywowanie tradycji. I właśnie znajdujemy się w takim miejscu, które jest y, jednym z ciągu tradycji sportów końskich. W tym wypadku y, mówimy o polowaniu y, w stylu angielskim. To jest y, jeden żywy muskuł. Te, te psy naprawdę pracują. One podczas polowania dają z siebie wszystko. W gonitwie za y, lisem czy za kojotem. W przeszłości był to sport dla y, utrzymania kawalerii w y, czynnej, w, w kondycji fizycznej, kawalerii koni.
Dotarliśmy w najważniejsze miejsce w okolicy, tor wyścigowy Keeneland, dwie godziny przed początkiem zawodów, pierwszą gonitwą. Jak ważny to tor?
To jest, to jest bardzo ważny tor, bo dla rejonu zwanego Bluegrass to to jest, to jest po prostu centrum całej akcji hodowli.
Tor powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku z inicjatywy lokalnych hodowców, których tu jest naprawdę niemało i było, bo to zawsze była kolebka hodowli koni pełnej krwi. Ten tor jest bardzo specyficzny, mianowicie tu wyścigi odbywają się tylko dwa razy w roku, dwa miesiące, znaczy w miesiącu kwietniu i w, i w październiku. Ten tor dzisiaj może pomieścić yy, ponad sto tysięcy ludzi. Przez fakt, że, że to tylko dwa miesiące w roku, to to jest bardzo elitarny klub. Konie pełnej krwi to, to są, u nas mówi się, to są Angliki. Cała ta tradycja y, to jest tradycja, która przyszła z Europy. Mamy program, możemy obstawiać.
Otrzymaliśmy możliwość wstępu na trybuny, do boksów tuż przy torze. No i obowiązują tutaj specjalne reguły. Ten krawat to nie przypadek, trzeba tutaj się elegancko ubrać, zgodnie z formułą, która przywędrowała tutaj z Anglii.
Poszły konie po betonie. Aj, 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 aj. Jedynka wygrała, czwórka druga. Śmietnik, ale, ale dobre emocje. Konie to jest jedna sprawa, a kolory i dżokeje to jest druga sprawa. I tutaj, tutaj mamy prezentację wszystkich y, wygranych w zeszłym roku na Breeders' Cup y, y, kolorów, czyli sylków, jak oni to nazywają. To są kolory stajni, które, y, które są reprezentowane na, na wyścigach. Albo stajni, albo właścicieli koni. Breeders' Cup to jest po prostu y, y, wyścig hodowców właśnie z całego świata.
Mamy wyjątkową sposobność poznać jedne z najlepszych koni w historii wyścigów konnych, American Pharoah, który po trzydziestu siedmiu latach wygrał potrójną koronę.
Yes, it was the first time in thirty-seven years. Um, it was a long wait, and a lot of people thought in their lifetime they were never gonna see a Triple Crown winner. But not only that, he won the Breeders' Cup Classic, making it the Grand Slam. And, uh, the Breeders' Cup Classic that year was held here in Keeneland the next day to, uh, to his home here when he retired.
And they shut down the roads like the president was going on it. And, um, you know, it was just a spectacle. There, there's not many horses in history you can say are bigger than horse racing, but American Pharoah is definitely one of them. No other horse did the, the Triple Crown and then the Breeders' Cup Classic. So the Triple Crown is like an Ironman for horses. It is three races, the Kentucky Derby, the Preakness Stakes and the Belmont Stakes, over three different locations, over three distances in a short period of time. So it is, it is very, very tough. Um, you know, it was a thirty-seven year wait for American Pharoah to win the Triple Crown, and then three years later, Justify did.
American Pharoah is finally the one! American Pharoah has won the Triple Crown!
This is Justify. Um, he won the Triple Crown in two thousand eighteen, but as a three-year-old, in those hundred and twelve days, he was undefeated, he won the Triple Crown, he was just next level.
Still there, Justify from Gronkowski. He's just perfect, and now he's just immortal! Justify is the thirteenth Triple Crown winner! Gronkowski was second.
Możemy dotknąć tu historii. Najważniejsze trofea w historii amerykańskich wyścigów.
The Kentucky Derby, yes, everybody wants to win that too. But that's the first leg of the Triple Crown. The Kentucky Derby, the Preakness and the Belmont. And this symbolizes all three together. So it's a very unique thing to have, very difficult to win. Every time it's won, they create a new Triple Crown. And this one was created for when Justify won the Triple Crown in two thousand eighteen. So that's Justify's, this is American Pharoah's. So it's kind of unique that two horses did it so close, um, in a matter of three years apart. Well, there's about twenty thousand foals are born every year, and there's only one Derby winner, and there potentially can be only one Triple Crown winner. So that'll tell you how hard it is to be the best of the best. This is um, Her Majesty Queen Elizabeth. She came to visit after the Derby in two thousand seven. Previously, she had been here in eighty-four. It was just amazing to be around such a wonderful lady.
Oprócz wyścigów tu są inne sporty konne. Jest polo, jest W K K W i to, to wszystko są ważne dyscypliny, ale no można powiedzieć, że życie tego miasta kręci się wokół wyścigów. Trzy tygodnie trwają wyścigi wiosenne i tydzień później zaczyna się ten kultowy amerykański wyścig derby, który od-, odbywa się w mieście Louisville, oddalonym od nas o siedemdziesiąt mil.
Jest to miasto, które zaliczane jest do Midwestu, a jednocześnie do południa. Jest to historyczny podział Ameryki na Stany południowe i północne, pochodzący jeszcze z czasów wojny secesyjnej. Jest to miasto na pograniczu, zresztą rzeka Ohio, która płynie tutaj przez Louisville, w pewien sensie dzieli to miasto. Także jest tu ważny punkt gospodarczy, mnóstwo tak zwanych opportunities dla ludzi z wykształceniem.
Legendarne miejsce, stadion Churchill Downs w Louisville. To tu odbywają się najważniejsze zawody świata, Kentucky Derby. W tym roku mają sto pięćdziesiątą rocznicę.
Derby odbywa się w pierwszą sobotę maja, ale zaczyna się imprezowanie w tym mieście dwa tygodnie przedtem. Zaczyna się wtedy Derby Festival. To dostarcza wielkiej adrenaliny wszystkim w tym mieście i okazji do zabawy.
Mamy niespodziewane spotkanie na szlaku.
Jesteśmy tylko tutaj na chwilkę zobaczyć e, ten obiekt i pędzimy dalej.
Pierwszy wyścig miał miejsce w maju w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. dziesięć tysięcy ludzi było. Teraz jest około sto siedemdziesiąt tysięcy, pula lagów pięć milionów dolarów. dwadzieścia koni startuje w każdej gonitwie. Jest derby, jest Oak Day, czyli w piątek, Derby Day sobota. Wyścig trwa około dwóch godzin, mile i jedna czwarta mili to jest całe takie okrążenie. Bara był jeden z takich najsłynniejszych koni. Sześć razy w dwa tysiące szóstym roku wygrał gonitwy. W tym roku i na trzeci Downs sławi się tym, że był pierwszy, między nim a drugim była różnica sześciu i pół konia. Jego prochy są właśnie pod tym, pod tym pomnikiem.
Wizyta w niezwykłym świecie wyścigów konnych za nami, ale to nie koniec spotkania z Kentucky. W kolejnym odcinku opowiemy, jak żyje tu Polonia. Do zobaczenia!